Hej, jest piąta rano i właśnie szykuję się na lot do Londynu. Dzisiaj lecę tylko do Londynu i zostaję tam na cały dzień. Mówię cicho, bo jeszcze Mateusz śpi. Teraz zjem sobie śniadanie, pomaluję się i w sumie to wszystko, co mam do zrobienia. Ubiorę się i będę jechać. I no i wiadomo, o tej godzinie ciężko się wstaje. Musiałam wstać o czwartej trzydzieści. Jeszcze jest ciemno, ale no myślę, że jak już się ogarnę, to już będzie lepiej. Dobra, makijaż ready i Jezus, mam tak opuchniętą twarz, że żaden makijaż tego nie naprawi, ale to przejdzie. Jeżeli chodzi o mój plan na Londyn, to ogólnie ja w Londynie będę jakiś trzeci raz albo czwarty, w sensie na takim pobycie całodniowym, więc ja już trochę tam pozwiedzałam ostatnio, jak byłam, więc teraz nie wiem, nie mam jakiegoś takiego parcia. Raczej wolałabym wyjść niż siedzieć cały dzień w hotelu, no bo to jest dosłownie cały dzień od rana do wieczora, więc pewnie gdzieś pojadę, ale no zobaczymy. Nie chcę podejmować jeszcze decyzji, bo ja o piątej rano, a ja o dziesiątej to są dwie zupełnie inne osoby, więc teraz gdybym miała podjąć decyzję, to bym powiedziała, że pójdę spać na cały dzień. Ale to nie jest dobra decyzja, więc powiem Wam, co postanowiłam, jak będę w hotelu. Dobra, jestem już gotowa, już zamówiłam Ubera. Będzie dopiero za osiem minut, więc yy, czekam. Ale na szczęście pomyślałam i zamówiłam go szybciej. Jeszcze nie jestem do końca ogarnięta, więc akurat mam jeszcze osiem minut, żeby się do końca ubrać i yy, posprzątać trochę po sobie, więc spoko. I tak zdążę, bo ja zawsze szybciej wyjeżdżam, yy, właśnie po to, żeby później się nie stresować. I no, odezwę się do Was pewnie dopiero w Londynie. Jestem już w hotelu i yy, stwierdziłam, że jednak idę na miasto, bo kolega z załogi idzie na miasto, więc yy, pojedziemy sobie razem. Yy, teraz zbliża się jedenasta, umówiliśmy się właśnie na jedenastą, że yy, wychodzimy, więc, yy, więc będzie jakieś tam, powiedzmy, zwiedzanie. Yy, ogólnie pogoda jest taka, no średnia, jest pochmurno i jest jakieś dziesięć stopni, ale i tak lepiej niż w Polsce, bo dzisiaj rano jak wylatywałam, to był jeden stopień, a odczuwalna była minus jeden, więc e, nadal taka temperatura jest lepsza.
E, więc mam nadzieję, że uda mi się coś pokazać z tego dnia. E, ogólnie lot minął całkiem przyjemnie, e, krócej niż miał trwać, więc też fajnie. Więc jeszcze mam energię na zwiedzanie. No i oczywiście tak jak zawsze e, o tej piątej rano mówiłam, że chce mi się spać i pewnie pójdę spać, jak wrócę do hotelu. No ale po tym czasie już, e, wiecie, był lot, e, ten przejazd z lotniska do hotelu i tak dalej, no to już się rozbudziłam na tyle, że teraz pójście spać byłoby bez sensu, bo po prostu e, znowu bym była senna później do końca dnia, więc już się przytrzymam i po prostu pójdę spać dzisiaj trochę wcześniej wieczorem, chociaż zawsze tak mówię, a zazwyczaj się nie udaje, no ale zobaczymy, mam nadzieję, że dzisiaj się uda. Zobaczcie, jak fajnie jest coś takiego jak McWrap dnia i on kosztuje tylko dwa funty. Więc sobie wzięłam takiego e, McWrapa za dwa funty. To jest bardzo tanio, szczególnie jak na Londyn. Girl, girl dinner. Ty coś tam dasz? Masz ten.
Wygląda jak owsianka.
Wysiadłam już z metra i idę już do hotelu. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo mam bezprzewodowe słuchawki i nie wiem, jak one łapią dźwięk. Ale no ogólnie mega zasypiałam w tym metrze, więc strasznie mi się dłużyła ta podróż, bo ciągle mi tylko latała głowa. E, ale spoko, już wracam. czterdzieści parę minut jechałam, nawet jak nie więcej. Więc mega długo. I mi się już mega zachciało spać, ale teraz ten spacerek do hotelu mnie trochę rozbudzi. E, no i tak około dwudziestej drugiej już chciałabym spać. Jestem już w hotelu mm, i zrobię wam haul. Nie wiem, czy to się uda. Czy ten telefon będzie się tak trzymał? Chyba nie. Dobra, nieważne. Już nie głupie. Próbowałam po prostu jakoś ustawić telefon na tej lampce. Myślałam, że to się może jakoś uda, ale no jak widać, to nie ma sensu w ogóle. Dobra, postawiłam telefon na poduszce i nie wiem, chyba jest troszeczkę. O, dobra. I pokażę Wam, co kupiłam w Primarku, Primarku, jakkolwiek się to wypowiada. Wydałam osiemdziesiąt złotych łącznie i już Wam pokazuję. Pierwsza rzecz to jest mega cute e, talerzyk w kształcie cytrynki. I możecie sobie pomyśleć, po co Ci talerzyk w kształcie cytrynki. E, już mówię. Otóż taki talerzyk w kształcie cytrynki idealnie sprawdzi się na cytrynkę. Wiecie, kroicie cytrynkę czasami i e, na przykład potrzebujecie tylko pół. No i co zrobić z tą drugą połówką? Położyć na talerz w kształcie cytrynki. Więc y, to jest właśnie powód, dla którego go kupiłam. Kosztował dwa funty. E, no i o tym talerzyku to by było na tyle. Następna rzecz to są sztuczne rzęsy, e, które kosztowały jednego dolara, funta. Ciągle mi się myli dolar z funtem. Jednego funta, czyli jakieś pięć złotych. E, w sumie dlatego właśnie je kupiłam. Mm, I one są na pasku, ale one są podzielone na takie sekcje jakby, dlatego właśnie je wzięłam, bo yy, wydaje mi się, że na takim pasku jak one są, to nie będą wyglądać dobrze, ale w razie czego mogę sobie je poprzecinać i mieć takie kępki gęstsze trochę, niż takie, nie takie pojedyncze rzęsy, tylko takie powiedzmy kępki. No więc sobie pokombinuję. pięć złotych to warte ryzyka.
Kolejna rzecz to jest pędzel do pudru za dwa pięćdziesiąt funta. Taki duży, puchaty pędzel, bo mój pędzel do pudru jest taki, no jest taki puchaty, ale mniejszy po prostu, więc trzeba więcej się namachać, żeby całą twarz pokryć. Ten wygląda tak porządnie całkiem, jak zadyszkę, wydaje mi się, że spoko. Kolejna rzecz to jest trzypak Rajstop sześćdziesiąt D, czyli takich grubych e, rajstop, e, które kupiłam w sumie do pracy, bo no bo tak, bo w mojej pracy po prostu co chwilę rajstopy się niszczą, więc takie grube rajstopy, które można prać i się nie zaciągają, wiecie, jak je tylko dotkniecie, e, to jest bardzo ważna sprawa. I kosztowały tutaj rzekomo jest cztery pięćdziesiąt funta, ale zapłaciłam za nie pięć. No i oczywiście wstydziłam się przy kasie cokolwiek powiedzieć, więc w ten sposób właśnie zapłaciłam więcej niż powinnam. I ostatnia rzecz to jest taka torebka jeansowa, taka w kształcie nerki. Ja mam taką podobną z, z Uniqlo, ale to już aż wstyd pokazać, ale ona z drugiej strony jest mega brudna już i to się tak nie chce sprać do końca, więc stwierdziłam, że kupię sobie podobną i jedną będę miała po prostu taką pobytową, powiedzmy, która będzie leżeć w mojej walizce zawsze, po prostu nie będę jej wyciągać z walizki, a ja niestety bardzo często zapominam o tych torebkach, żeby je po prostu ze sobą zabierać i później na pobytach albo muszę nosić wszystko w kieszeniach, albo muszę pożyczać torby od innych, albo muszę dawać innym do torebek rzeczy swoje i strasznie mnie to denerwuje, bo naprawdę już tyle razy zapomniałam tej torebki, że po prostu stwierdziłam, że będę ją miała zawsze w walizce, nie będę jej w ogóle wyciągać i w ten sposób nigdy jej nie zapomnę, więc w zamian za to kupiłam sobie właśnie taką inną, taka fajna w sumie, podoba mi się, taka pikowana jeansowa i uwaga, kosztowała ona pięć funtów, bo była też na przecenie, więc uważam, że za taką cenę to bardzo spoczko. I to w sumie wszystko, co kupiłam. E, tak jak mówiłam, właśnie dzisiaj chcę trochę szybciej iść spać, więc zaraz będę się już kąpać i ogarniać do spania. Pewnie sobie jeszcze posiedzę na TikToku typowo e, i jakoś tak to przeciągnę do powiedzmy dwudziestej pierwszej, drugiej, e, a teraz już jest koło dziewiętnastej, więc myślę, że, że na luzie tak wyjdzie mniej więcej. No i jutro pobudka o jakiejś czwartej piętnaście, dwadzieścia, coś takiego, bo piąta dziesięć mam meldowanie, więc chyba sobie ustawię budzik na czwartą piętnaście i ostatecznie pewnie tak czwarta dwadzieścia pięć wstanę, no bo wiadomo, że to trochę zajmuje. Może się do Was jeszcze odezwę rano, ale nie wiem, czy w tym stanie, w którym będę, yy, będę po pierwsze chciała się pokazywać, a po drugie, czy w ogóle będę pamiętać, bo często o tym zapominam. Więc zobaczymy. Jeszcze mi się przypomniało, że nie powiedziałam Wam, co w sumie dzisiaj robiłam, więc stwierdziliśmy z kolegą, że pojedziemy sobie do centrum, ale nie mieliśmy jakiegoś takiego, wiecie, większego planu na zwiedzanie czy coś, no bo w sumie oboje już zwiedzaliśmy wcześniej Londyn, więc no wiecie, jak widzieliśmy już Big Bena, no to stwierdziliśmy, że nie ma sensu jechać i znowu oglądać to samo, więc po prostu sobie łaziliśmy po Soho, byliśmy na Chinatown i tak naprawdę cały dzień nam w sumie minął na takim chodzeniu po sklepach, byliśmy na jedzeniu, na jakimś piciu i tak dalej, więc w sumie tak nam minął dzień. Przeszłam dzisiaj jakieś osiemnaście tysięcy kroków, ponad dziesięć kilometrów, więc myślę, że całkiem spoko, jak na to, że moją alternatywą było siedzenie w hotelu cały dzień, więc myślę, że bardzo fajnie, że tak wykorzystałam ten dzień. I na szczęście nie wydałam jakiejś ogromnej sumy pieniędzy. No, tak jak Wam pokazałam, coś tam sobie w tym Primarku, Primarku kupiłam, ale no osiem dyszek to jest spoko, bo w sumie część tych rzeczy potrzebowałam. Część typu talerzyk w kształcie cytryny, to trochę taka fanaberia, ale to nadal nie jest tak dużo, więc spoczko. Dobrze, że się tak obkupiłam w Primarku, a nie w jakimś, nie wiem, chciałam podać przykład jakiegoś drogiego sklepu, no nieważne. E, no więc w sumie tak nam minął z grubsza dzień i później się rozdzieliliśmy, więc wracałam już sama. E, no i to w sumie tyle. Dzień dobry. Jest godzina taka. Nie wiem, czy widać. Czwarta dwadzieścia osiem. No i zaczynamy ten dzień. Dzisiaj do piętnastej. Mam jedenaście minut do wyjścia, więc teraz muszę trochę speedrun zrobić z tym makijażem. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, pomalowałam się w siedem minut, więc jeszcze mam parę minut do wyjścia. Jak na siedem minut to nie jest źle. Jeszcze mam straszne, straszne wory pod oczami, no ale kto nie ma, jak wstaje o czwartej. Dobra, ready, więc wychodzę i może Wam się pokażę jeszcze później, ale nie obiecuję, bo dzisiaj będzie dzień pełen pracy, więc nie wiem, czy znajdę chwilę, ale jeśli tak, to się do Was odezwę, albo Wam coś pokażę.
Jest cały czas ten sam dzień, ale wiele godzin później. Już jestem dawno po pracy oczywiście, jak widać. I ogólnie to dzisiaj robiłam trzy odcinki. Robiłam ten lot z Londynu do Warszawy, później z Warszawy do Bukaresztu i z powrotem, więc w sumie to jest jakieś dziesięć jedenaście godzin w pracy, więc jestem dosyć zmęczona, co też pewnie słychać, i idę spać w końcu. Ogólnie dosyć ciężki dzień, w sumie nic takiego się nie działo, ale chodzi o to, że na tych wszystkich lotach było dużo pasażerów, więc no jak jest dużo pasażerów, to trzeba się po prostu bardzo spieszyć ze wszystkim i no to jest bardzo męczące, ta taka presja czasu, ale ogólnie spoko, nic się nie stało poważniejszego, nie było żadnych problemów dzisiaj, więc pod tym względem to spoczko. No i to w sumie tyle. Chciałam tylko zakończyć jakoś tego vloga, bo nic nie powiedziałam na zakończenie i no dzisiaj to w ogóle nie, nie za wiele pokazałam, ale no tak naprawdę w pracy nie miałam czasu w ogóle, żeby złapać za telefon, więc tutaj nawet nie było opcji. Później wracałam godzinę w korkach, mimo że normalnie do pracy jadę z piętnaście minut, to yy, przez to, że kończyłam pracę koło szesnastej, to po prostu najgorsze korki były i to też mnie jeszcze tak zmęczyło dodatkowo, więc no po prostu chciałam się pożegnać. E, mam nadzieję, że Wam się podobało, jak zawsze, i dawajcie znać, e, jakie filmiki chcielibyście oglądać. A ja, tak jak mówiłam, idę spać, bo nie dość, że jestem już zmęczona, to jeszcze jutro rano mam swoją drugą pracę, o której może kiedyś Wam też coś więcej opowiem, e, bo mam jeszcze taką dodatkową pracę. No, dzięki bardzo za obejrzenie. Zostawcie jakiś e, komentarz z opinią o filmiku, kanale czy czymkolwiek. Napiszcie, co chcecie. E, I cześć!